Przepływając Obrzycą, tutaj trafiliśmy na piękny szpaler drzew, głównie dębów. Tu jest pięknie, dlatego też właśnie między innymi, że te ogromne drzewa ciągną się wzdłuż rzek. No tutaj mamy wiązy, jakieś klony też się pojawiają, no i przewaga dębów. Tutaj stoję na jednym takim zwalonym dębie. W tym roku, jak już wspomniałem, woda była wysoka, więc wiele drzew zostało podmytych i się zawaliło, tak jak na przykład ten dąb. Czyli jest to wspaniała okazja do tego, aby o nim opowiedzieć. Dzisiaj, teraz zajmiemy się liściem dębu, z którego można parzyć sobie pyszne herbatki. Liść dębu pozyskujemy z takich właśnie młodych pędów. Najlepiej maj, czerwiec, jak są jeszcze delikatne, łatwo się rwą i rozdrabniają. Jak zrobić taki napar, taką herbatkę? Rwiemy kilka liści. Można to robić na świeżo, nie trzeba suszyć, jeżeli mamy dostęp do świeżego surowca. I rozdrabniamy je jak najdrobniej. Można to robić ręcznie, można to robić nożami, głównie ceramicznymi, ewentualnie w moździerzu. No i taki rozdrobniony liść zalewamy wrzątkiem, parzymy pod przykryciem 20-30 minut i pijemy sobie ze smakiem, gdyż dąb jest rośliną bardzo smaczną. Jeśli chodzi o surowiec zielarski, który możemy pozyskać z dębu, to na przykład kora dębu, którą pozyskujemy na wiosnę z gałązek 2-3-letnich. Musi to być żywa, świeża, od spodu zielona kora, którą suszymy albo sporządzamy z nich wyciągi na świeżo.
Liść dębu, który służy nam na wspaniałe, wzmacniające herbatki, ponieważ dąb to siła. Tak samo w przekazach ludowych jest to siła, tak samo dodaje siły. Więc przy wyczerpaniach wszelkiego rodzaju, osłabieniach warto popijać sobie profilaktycznie herbatkę z liści dębu. Kora natomiast działa silnie ściągająco, przeciwbiegunkowo, przeciwwrzodowo, kojąco na jelita i układ pokarmowy człowieka. Garbniki zawarte w dębie działają powlekająco, co znaczy, że tworzą wraz z białkami komórkowymi, z którymi mają styczność, na przykład w przewodzie pokarmowym, tworzą nieprzepuszczalną błonę, która działa chroniąco na błonę śluzową oraz przez tą błonę nie przedostają się szkodliwe i trujące substancje. Dlatego przy wszelkiego rodzaju zatruciach pokarmowych, niedoczynnościach pokarmowych, przy bólach brzucha, przy biegunkach, przy hemoroidach, często korę dębu należy stosować. Oczywiście leczniczo, czyli 2-3 razy dziennie, po szklance. Jeśli chodzi o korę dębu, którą zbieramy sobie wiosną, wczesną wiosną lub późną jesienią, to należy ją zagotować, czyli zrobić taki wywar 5-10 minutowy, ostudzić i pić 2-3 szklanki dziennie przy dolegliwościach. Niekiedy zdarzają się na liściach, nie mamy tu co prawda takiego okazu, ale na liściach od spodu niekiedy rosną takie kulki. Są to galasy pasożytu takiego, pasożyta. I te galasy również można użyć jako surowiec zielarski. Te galasy mają też właśnie silne, silne działanie takie powlekające. Czyli nie tylko sam liść, bo jeżeli pojawią się takie galasy, nie jest to przeciwwskazanie do zbioru, tylko po prostu ukierunkowujemy sobie wtedy ten zbiór na chociażby te galasy dębowe. O, tutaj mamy piękną, taką młodą gałązkę, z których można by wybrać całe naręcze młodych liści. O, tutaj takie pierwsze, które tutaj nam rosną, z czubka szczytowe, one są najlepsze.
Dąb oczywiście też stosowany jest zewnętrznie, na rany, owrzodzenia, trudno gojące się historie w okładach. Czyli jak to zrobić? W ten sam sposób. Jeżeli chodzi o korę, gotujemy ją, wtedy ten wyciąg moczymy kompresami i robimy sobie okłady. W przypadku liści zalewamy wrzątkiem i czekamy do naparzenia pod przykryciem, aż to się naparzy. Oczywiście dąb jest też wspaniałym budulcem. Kiedyś był używany i jest nadal. Jest to drewno drogie, ekskluzywne, które ma wspaniałe właściwości również mechaniczne. Jest silne, twarde, w miarę elastyczne. A o czym warto powiedzieć, co często jest tutaj, no często może nie, a co rzadko jest wydobywane tutaj z rzeki, to są okazy czarnego dębu, który w przekroju jest czarny, całkowicie czarny. Jest to dąb, który leżakuje pod wodą w mule długie lata i on zmienia swoją strukturę wtedy. Jest twardszy, jest trochę bardziej kruchy, ale wygląda jak heban. Można by porównać go do naszego takiego polskiego hebanu. Znaczy można go porównać do hebanu. Jest to nasz taki polski heban. Oczywiście bardzo drogie jest to drzewo, ponieważ trzeba je wydobyć. Niekiedy rzeka podczas powodzi sama wyrzuca piękne, piękne okazy takiego dębu. No i elementy, wiadomo, z takiego dębu są bardzo drogie. Sam w sobie taki dąb jest bardzo drogi, trudny w obróbce. Tartaki nie chcą za bardzo ciąć tego drewna, bo jest to dość problematyczny surowiec stolarski. Rzepień pospolity, który tutaj nad Odrą rośnie bardzo okazały. Jest to roślina, która radzi sobie z okresowym zalewaniem, dlatego nad rzekami i jeziorami często można go spotkać. Może nawet być pod wodą kilka miesięcy i nic mu się nie stanie. Wytwarza sobie wtedy takie specjalne korzonki, którymi pobiera minerały z wody. I tam, nie wiem czy go widać, na tej hałdzie piachu rośnie w oddali piękny okaz tej rośliny.
A roślina jest z grupy działających silnie. Jest tutaj potocznym chwastem, podobna trochę może do łopianu przez te swoje owoce takie z kolcami. Wycisza, działa też przeciwbólowo, więc jest rośliną mega, mega wspaniałą. Surowcem jest korzeń, ziele oraz owoce. A co jest tutaj najciekawsze dla mnie, co jest takim odkryciem, znalazłem informację, że rzepień może służyć jako odtrutka na bielunia. Czyli rośnie nam obok kawałek dalej bieluń, tutaj rośnie nam rzepień. Mamy wszystko. Mamy równowagę. Strujemy się bieluniem. Jeżeli uda nam się dojść te 30 metrów do rzepienia, może on nam pomóc. Z takiego rzepienia możemy sobie zrobić odwar z całego ziela, ewentualnie z korzenia. Możemy go także stosować zewnętrznie. Czy to taki odwar, czy inny wyciąg, czy nalewkę, czy wino też wyciągi na winie są dobre z rzepienia. I taki odwar możemy stosować też właśnie zewnętrznie na stany zapalne stawów, również przeciwbólowo. Tutaj mamy tych stanowisk rzepienia bardzo dużo. To może się pokusimy, żeby w ogóle tą całą roślinę przenieść do nas do suszarni. Tu będzie nam łatwo wyciągnąć korzeń, ponieważ mamy informację, że ta hałda piachu jutro stąd wyjeżdża. Czyli szkoda było zmarnować tą roślinę. Zobaczymy, jaki ma korzeń. O, proszę. Piękny korzeń. Wspaniały. Świeżutki. Pachnący korzeniem <laughs> i piaskiem, co mnie nie dziwi.